Przyjdź, kochanie, do kursu, jeżeli poczujesz w sobie gotowość. Każdy z nas może żyć naprawdę lekko i bycie opiekunem właśnie daje mi możliwość nauczenia Was tej drogi, którą ja sama przeszłam. Bycie w kursie opiekunem jest dla mnie czymś niesamowitym. Jest takim połączeniem z Waszą historią i moją historią. Jest tym, czym ja mogę się podzielić z każdą osobą, która tu przychodzi, dawać wsparcie i tak naprawdę pokazywać, że każdy z nas może dojść do tego samego miejsca. Każdy z nas może doznać po prostu tego stanu, w którym ja żyję na co dzień. Każdy z nas może żyć naprawdę lekko i bycie opiekunem właśnie daje mi możliwość nauczenia Was tej drogi, którą ja sama przeszłam. Jakie zmiany zauważyłam w sobie podczas kursu? Przede wszystkim jestem bardziej spokojna, pozbyłam się tej mojej niecierpliwości, ale też nauczyłam się słuchać drugiego człowieka, nie poświęcając przy tym siebie, bo to też jest bardzo ważne i tak naprawdę w kursie nauczyłam się właśnie tego, że mogę oddać się drugiej osobie, ale dopiero w momencie, kiedy ja oddam całkiem siebie sobie. I wtedy tak naprawdę mogę się dzielić z drugą osobą bez uszczerbku dla siebie, bez takiej transakcji, że ja tobie coś, ty mi coś. Nie. To jest po prostu zadbanie o siebie i z tym zadbaniem o siebie mogę wyjść do Was i to jest piękne, bo widzę też w kursie właśnie, jak pracując z Wami, Wy też się zmieniacie, jak uczycie się właśnie dbać o siebie, jak mogę Was uczyć, jak dbać o siebie i dzięki temu nie tracicie nic, dając siebie drugiej osobie i to jest właśnie wspaniałe.
My też uczymy się wiele od Was. Każda Wasza historia powoduje też, że powstają tak naprawdę nowe rzeczy w kursie. Wy wszyscy też przyczyniacie się do tego, że ta przestrzeń się rozrasta.
Przyjdź, kochanie, do kursu, jeżeli poczujesz w sobie gotowość. I teraz zapytasz się i zastanawiasz pewnie, czym jest ta gotowość. Gotowość jest wtedy, kiedy już nie chcesz żyć życiem, którym żyłaś do tej pory. Wtedy pojawia się gotowość do stanięcia do siebie, do tego, żeby stanąć właśnie w tej prawdzie, że po prostu to, co czuję, to, co czuję we mnie, w sobie, pod tymi wszystkimi warstwami, jest silniejsze od tego strachu, w którym żyję. Żeby zajrzeć do tego pudełka, w którym mamy tą pustkę, W jakiej my często żyjemy i odkryć, że tamta pustka ma uczucia. Więc jeżeli chcesz odkryć swoje pudełko z tym, co ciebie blokuje, przyjdź, zobacz, doświadcz i pozwól sobie żyć już teraz w pełni.
Jak widzisz, zmiana życia jest możliwa, a nawet może być dużo prostsza niż Ci się wydaje, bo będziesz objęty przez nas po prostu czułością i troską i pomożemy Ci przejść cały ten proces. Więc zapraszam Cię, kochanie, serdecznie do naszego grona. Poczuj się jak w domu i odpocznij.